Rafał Brzoska kończy swoją misję upraszczania prawa na etapie sformułowania wniosków i sformułowania postulatów. Oczywiście polski biznes chce, żeby na tym się nie skończyło. Porozmawiam zaraz o tym z moim rozmówcą. Dzień dobry, Zbigniew Bartuś. Jesteśmy w studiu Dziennika Gazety Prawnej na Europejskim Kongresie Gospodarczym w Katowicach, a moim gościem jest Paweł Dziekoński, wiceprezes zarządu FAKRO. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, tak jak powiedziałem w tym intro, pewnie przyglądaliście się z bliska albo nawet macie swój wkład w to, co Rafał Brzoska położył na stole zgodnie z obietnicą premierowi Tuskowi. No ale takich sytuacji, no nie jesteśmy młodzieniaszkami, więc mogę to powiedzieć, mieliśmy w historii kilka, jeśli nie kilkanaście, w których ktoś coś kładł politykom na stole i teoretycznie był to głos biznesu i nie bardzo coś się potem z tym działo. Jak pan myśli, co się w tej chwili wydarzy, co się powinno wydarzyć, żeby się wydarzyło to, na co czekamy?
Jesteśmy bardzo wdzięczni Rafałowi Brzosce i trzeba podziękować za to, że podjął się przewodnictwa tej, tej inicjatywie, odpowiedział na apel pana premiera. To jest super sprawa. Zebranie uwag, jakby jeszcze raz energetyczne podejście do, do, do tego samego tematu. Potrzebujemy absolutnie zmian, których urzędnicy sami z siebie nie utoną w argumentach, dlaczego tego się nie da zrobić.
To jest przypadłość urzędników całego świata, również w Polsce, tak?
Tak, ale myślę, że szereg przykładów, z, chociażby z ostatniej ze Stanów Zjednoczonych, powoduje, że jeżeli to wahadło się wychyli za bardzo w taką stronę, nie da się, no to potem jakby może być radykalny ruch i myślę, że jakby każda forma, każda forma działania wspólnego zamiast jakby twardych odpowiedzi na twarde, na twarde stanowiska jest lepsza. Ale wracając już do, już do, już do meritum. Zdecydowanie mamy problem taki, że państwo polskie, to Rafał Brzoska też wyraźnie podkreślił, uczyniło warunki funkcjonowania dla zachodnich korporacji znacznie łagodniejsze niż dla polskich firm. To jest teza, która jest niestety smutna, prawdziwa. Zakładam, że, że, że jest wokół tego potrzeba zmian tu i teraz, bez czekania, bez rozpisywania długich planów. Ja z naszego podwórka mogę podać przykład, który jest bardzo bolesny, to znaczy taka, że my konkurujemy z dominantem rynkowym. W świetle prawa konkurencji, międzynarodowego prawa konkurencji, dominant rynkowy nie może sobie pozwolić na pewne praktyki działania, w szczególności jakby no to, co, co wzbudzi naszą, nasz, naszą obawę, to jest poświęcanie zysków, to jest obniżanie cen w sytuacji, kiedy tak naprawdę jakby na, my na niektórych rynkach naszych macie, naszym macierzystym, sąsiednich, jakby mamy naturalnie łatwiej się wybić, no a na niektórych rynkach nam jest ciężko wejść i, i jeżeli nam się, że tak powiem, nie, nie pozwoli się tego rynku w jakiś sposób chronić to przez monitoring działań, skuteczny monitoring działań naruszających prawo o zachowaniu i nadużywaniu pozycji dominującej przez konkurenta i reagować przez dane państwo, to, no to tak naprawdę można sobie tu poświęcać cenę, można sobie tutaj, nie wiem, niszczyć konkurentów i, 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 i to jest, to jest, to jest brutalna rzeczywistość. No, nie potrafię sobie wyobrazić sytuacji, w której ja bym, miałbym, nie wiem, na innych rynkach zachodniej Europy dzisiaj poświęcać zyski, robić to na zerowej marży albo na, na marży bliskiej zero, już niezależnie góra czy dół, i nie byłoby żadnej reakcji. Nie potrafię sobie wyobrazić. Jestem przekonany, że miałbym kontrolę, miałbym tłumaczenie, miałbym, miałbym absolutnie na głowie, miałbym na, na głowie urzędy. Tu jakby mam potężny znak zapytania, znak zapytania, czy, czy jest w ogóle zrozumienie.
Czyli skuteczny nadzór nad równością szans na rynku i zasad to jest jakby jedna, jedna kwestia. A proszę mi powiedzieć, jeżeli nie urzędnicy, którzy w naturalny sposób biorą się, biorą w obróbkę tego typu propozycje, no to zaraz patrzę sobie na, te, na skład tej koalicji i też znowu odwołam się do swojego doświadczenia, jestem sceptyczny, ponieważ ona ma tak sprzeczne interesy, że to też może utonąć w dyskusjach wewnątrzkoalicyjnych. To kto tu jest, kto ma moc sprawczą, żeby to się zadziało?
Dlatego silna pozycja pana premiera jest tak naprawdę gwarantem, jedynym gwarantem, ponieważ, ponieważ nad, nad, nad tymi wszystkimi układankami koalicyjnymi jest pan premier. Nie mamy dzisiaj wyrazistej osoby wicepremiera od gospodarki. Kiedyś w poprzednich rozdaniach, tak, zdecydowanie, zwłaszcza w dzisiejszych czasach.
Powinien być? A ma pan kandydata?
Uchylam się od tego pytania. Na pewno mamy, mamy dobrych kandydatów w Polsce do, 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 do tego. Historia pokazuje, że zawsze tam, gdzie był jasno zarysowany minister odpowiedzialny za sprawy gospodarcze, skoncentrowany na tym, bez jakichś, bez jakichś planów, nie wiem, typu na zostanie premierem, traktując to tylko przejściowo, ale wręcz jako spełnienie swojego, swojej misji, to, to, to Polska miała absolutnie dużo łatwiej i to jest, to jest inwestycja, która pozwala przełożyć się na, na, na szereg efektów.
Szliśmy do przodu.
Chcę powiedzieć, że, że kibicujemy każdej władzy, która podchodzi serio do, do uwag, do uwag e, przedsiębiorców, do potrzeb przedsiębiorców. E, Ja jeszcze cały czas podkreślam, im bardziej jesteśmy zależni e, od przychodów z zagranicy, tym bardziej trzeba doceniać własne korzenie, bo na zachodnich rynkach są lata, kiedy trzeba dokładać do biznesu, trzeba go budować cały czas, trzeba mieć e, wsparcie finansowe, a najłatwiej jest je mieć właśnie z lokalnego, z lokalnego rynku, na którym nie masz bariery językowej, nie masz, e, masz jakby doskonale rozumiesz potrzeby klientów, ich zachowania, jesteś blisko nich i, i działasz szybciej.
Mhm.
I to jest absolutnie, absolutnie ważne. Widzimy, jak Duńczycy czy Niemcy chronią własne firmy i jest szereg barier, mimo ogólnej, jakby ogólnego hasła single market i jednolitego europejskiego rynku, są bariery jeżeli chodzi o świadczenie usług, czy wchodzenie z, z produktami. Więc, więc tym bardziej uważam, że Polska powinna działać symetrycznie, nie być państwem opresyjnym, ale po prostu działać symetrycznie, rozumieć, jak inni to robią i działać na zasadzie wzajemności. Jeśli oni odpuszczą swoje bariery, też wtedy odpuśćmy. Dlaczego mamy odpuścić i się cieszyć, że u nas nie ma, nie ma barier, kiedy inni je mają?
Na koniec takie bardzo konkretne pytanie z prośbą o bardzo konkretną odpowiedź. Pan premier w, w sferze deklaracji w swoim ostatnim wystąpieniu w sumie powiedział to, co pan powiedział, tak? Że jakby Polska kończy z takim, powiem to kolokwialnie, takim pewnym frajerstwem, naiwnością noworysza i, i zaczyna rozumieć, na czym polega gra i, i, i zamierza prowadzić tę grę na takich warunkach, jak prowadzą ci, o których pan powiedział. Natomiast na ile pan sądzi, że to się wydarzy w najbliższych dniach? Od czego to zależy w, w najbliższym czasie? Czy to jest kwestia dobrej woli politycznej i zrozumienia koalicjantów, że, że to jest konieczne? Czy też i widzi pan klimat ku temu? Więc proste pytanie, zadzieje się w, w najbliższym czasie?
Dzisiaj to już nie jest tylko kwestia woli. Wola jest warunkiem koniecznym, ale niewystarczającym. Musi być determinacja i zaangażowanie absolutnie pana premiera i jego, jego, jego pełnomocników, którzy też będą blisko pracowali z panem premierem. Dlatego, że Polska resortowa jest bardzo mocna. Myślę, że to, to, to wszyscy wiemy, nie odkrywam tu, tu niczego. Jeżeli miałoby to być tak, że pan premier zaprosi nas i urzędników, powie, no poznajcie się, dogadajcie się, mi bardzo zależy, patronuję temu. Niestety, jeżeli zrobi dwa kroki do tyłu, wyjdzie za drzwi, no to, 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 to ja jestem przekonany, niestety nadzieję mam, ale, ale, ale wiara jest, jest już słabsza z wiekiem, że, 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 to, że to zadziała. Czy, czy my potrzebujemy, ale tego się nie da i to my utoniemy w tych rozmowach, stracimy dużo czasu i kolejny raz, kolejny raz stracimy wiarę. Bierzemy za dobrą monetę deklarację, bierzemy za dobrą monetę zaangażowanie, jako przedsiębiorcy deklarujemy działanie, nam bardzo zależy, chcemy, żeby być zrozumiani, wysłuchani, chcemy widzieć konkrety, konkretne działania, konkretne działania.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Trudno cokolwiek dodać do niej.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję uprzejmie.